Jak pracowałem w IT, to dla mnie takim punktem krytycznym był rok 2007 łamane na 2008. Ja się wtedy połamałem. Znaczy autentycznie na snowboardzie dwie nogi jednocześnie złamałem. Nie było wiadomo, czy będę chodził, czy będę biegał, to w ogóle tam. Ja sobie pół roku leżałem wtedy generalnie, no byłem poza pracą przez pół roku i zastanawiałem się, no dobra, to postaw się w takiej sytuacji, zastanów się. Gdybyś kark skręcił, a niewiele brakowało naprawdę, to co by się stało z rodziną, jakby z tymi osobami, na których najbardziej ci zależy. Ja sobie wtedy uświadomiłem, że jestem w totalnej czarnej D. Jakby niewiele z tego odkładamy, a jak odkładamy, to i tak za chwilę coś, na coś to idzie, nie? Na jakieś większe zakupy. I to był dla mnie taki moment przebudzenia, kiedy ja sobie powiedziałem, kurczę, po pierwsze nie jesteś kuloodporny, więc przestań już tam świrować z różnymi rzeczami. Ja zawsze miałem taką głęboko wbudowaną potrzebę zapewnienia bezpieczeństwa sobie i najbliższym.
Mhm.
To jest pierwsze, w ogóle stąd cała ta moja oszczędność i tak dalej, jakby odkładanie na górkę.
To jest twój główny driver, nie?
Potrzeba zapewnienia bezpieczeństwa, tak.